Witajcie! Zbliża się koniec kwietnia. A co to oznacza? Że zbliża się początek maja. A skoro zbliża się początek maja, to świetny czas na to, aby odświeżyć swój ogród lub odświeżyć swój parapet z nowymi roślinami egzotycznymi. Słuchajcie, przede mną nowa dostawa roślin egzotycznych od najlepszych ogrodników holenderskich, między innymi Calathea White Star, a za nią przepiękny, karłowaty Zamiokulkas. Tak, no Zamiokulkas niby taka zwyczajna roślina, ale też posiada swoją wersję taką karłowatą. No, nie wypakowuję go, ale widzicie sami, że jest piękny, zwarty, ma bardzo grube pędy. Ale nie o tym Wam dzisiaj chciałem powiedzieć. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o fenomenalnej roślinie, którą jest Philodendron White Princess. Kolekcjonerska roślina, bardzo poszukiwana. Wyszukaliśmy najpiękniejsze okazy. Słuchajcie, zobaczcie, ten jest chyba najładniejszy. Niebawem pojawi się na naszej stronie internetowej w sklepie. Zobaczcie, cudo. Ale jak już tu jesteśmy, to już idźmy za ciosem. Jest, słuchajcie, sobotni wieczór, więc mogę sobie pozwolić na to, aby przeprowadzić Was szybciutko po szklarni i pokazać, co ciekawego pojawiło się. Słuchajcie, ostatnio pojawiła się też hoja. Hoja Carnosa Tricolor, trzykolorowa hoja o dosyć dużych liściach z piękną wariegacją. Link znajdziecie do niej poniżej. Pojawiły się też ciekawe odmiany, słuchajcie, filodendrona troszkę tańszego, ale też niesamowitego. To filodendron Rio Congo o pięknych czerwonych liściach. I słuchajcie, pojawiła się świetna rzecz, kolekcjonerska też. Pojawiła się, słuchajcie, piękna monstera. Monstera o długich pędach. Monstera Friedrichshafi, która pnie się po tych bambusowych drabinkach w górę.
Więc musicie ją mieć. No cóż, słuchajcie, odwiedźmy jeszcze nasze gwiazdy, a naszymi gwiazdami oczywiście są kolekcjonerskie monstery, jak się mają. Słuchajcie, nasze monstery mają imiona, nie wiem, czy wiecie. Tu akurat za mną jest Kika, Walia i Mona. Trzy z nich akurat mamy tutaj na magazynie. I mają się świetnie, słuchajcie, wypuszczają kolejne świeże liście, a najlepsze jest to, że możecie je kupić w sklepie internetowym. No więc słuchajcie, monsterki dla Was rosną. O, coś fajnego, słuchajcie, chciałem Wam pokazać. Calathea Network przyjechała. Świetna roślina, roślina dla informatyków, zero-jedynkowe liście, przepiękne z takimi paskami. Osobiście uważam, że jedna z ładniejszych kalatei, no oprócz oczywiście White Stara. No cóż, o, jest jeszcze fajny leopard, Calathea Leopardina. Ale wiecie co? Nie mogę się powstrzymać, pokażę Wam coś jeszcze fajnego. Mianowicie Stromanthe. Stromanthe, słuchajcie, kolekcjonerska o liściach biało-zielono-czerwonych. Słuchajcie, to jest przecudna roślina, zobaczcie sami. Wygląda ona przepięknie. Liście od spodu są czerwone. Liście od spodu są czerwone, a u góry białe przebarwienia, biała wariegacja na zielonych, pięknych liściach. To przecudna roślina, zobaczcie, jak ona zmienia barwy. No nic. Zapraszam Was do naszego sklepu internetowego. No, zebriny też czekają na prezentację, ale dzisiaj się nie doczekają. No a za mną, jak widzicie, multum roślin, które musimy jeszcze wysadzić do końca kwietnia, więc zbliża się koniec kwietnia, oznacza to, że będzie początek maja, będzie ciepło, będziemy relaksować się w ogrodach, no a wieczorami w naszych cieplutkich domach wśród pięknych kolekcjonerskich roślin. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Cześć!